Czy pamiętacie, jak pomagaliście Duggeemu sadzić nasionka na wiosnę?
Tak! Wkładaliśmy nasionka do dołków w ziemi.
I zasypywaliśmy je.
A potem trochę je podlewaliśmy.
A później słońce i deszcz pomogły tym nasionkom urosnąć. I teraz są gotowe
Do zebrania?
Dokładnie. A plony to... to, co wyrosło z nasionek.
Czy możemy ci pomóc?
Super!
Dobrze, małe zuchy. Pora zebrać plony. Do dzieła!
Tak! <laughs> Ja wykopałem Wygląda jak Etel.
ziemniaka! A to kaczka. Kwa, kwa.
Duggee! Wof, wof. Ojej, sorry, robaczku.
Skończone!
Hmm, jeszcze nie całkiem, kochani.
Jest tego więcej?
Ale jak mamy to wszystko zebrać?
Nie martwcie się, Duggee wie jak. Bo ma odznakę zbierania plonów. Możemy użyć traktora.
Jej!
Super, gościu!
A jeszcze tylko jedna mała rzecz.
Przytulić Duggeego!
Przytulić Duggeego.